Wyobraźcie sobie kraj, który jeszcze niedawno wydawał się nie do ruszenia. Kraj, którego wielkość mierzyło się nie w kilometrach, ale w tygodniach podróży. Rosja początku siedemnastego wieku była jak ciemna, niezmierzona puszcza, groźna, ale budząca respekt. Jednak wystarczyło kilka lat, kilka błędnych decyzji, zdrad i nieszczęść, by ten małulak rozpadł się niczym zgniła kłoda pod stopą. To, co w rosyjskiej historii nazywa się smutą, było czymś więcej niż kryzysem politycznym. To był rozkład, gnicie państwa od środka. Tron carski stał pusty, bo ostatni władcy ginęli jeden po drugim, jedni zamęczeni przez bojarów, inni otruci, jeszcze inni znikali bez śladu. Nikt nie wiedział, kto będzie następny. Władza nie istniała, prawo nie istniało, a to, co kiedyś było dumą imperium, zamieniło się w otchłań beznadziei. Wokół Moskwy koczowały bandy samozwańczych wojsk, buntowników, kozaków, najemników i rabusiów, którzy grabili, palili i mordowali jak wilki oszalałe od zapachu krwi. Bojarzy, ci dumnie odziani w futra możnowładcy, knuli jedni przeciw drugim, zmieniając sojusze częściej niż koszule. Jednego dnia popierali cara samozwańca, drugiego dnia wbijali mu nóż w plecy. Ich zdrada była równie przewidywalna, jak zimowa zawieja, pojawiała się nagle i niszczyła wszystko, co napotkała. Moskwa była miastem pełnym strachu. Głód wdzierał się do chat i pałaców. Na rynkach pojawiały się ciała tych, którzy nie przeżyli kolejnej nocy. Plotki o czarnej zarazie, o duchach błąkających się po ulicach, o zaginionych dzieciach szerzyły się szybciej niż ogień. A nad tym wszystkim unosiła się przerażająca świadomość, że gdzieś tam, za horyzontem, na zachodzie, Rzeczpospolita szykuje się do ruchu, którego nikt nie potrafił przewidzieć. Właśnie w takiej chwili, w momencie absolutnego rosyjskiego chaosu, niczym cień na śniegu pojawia się on Stanisław Żółkiewski, hetman koronny, człowiek twardy jak stal, spokojny jak kamień i zabójczo skuteczny jak nóż rzucony w ciemności. Z dala od upadku imperium obserwował każde jego drgnięcie, rozumiejąc coś, czego sami Rosjanie nie byli w stanie dostrzec. Wiedział, że imperia nie upadają od potężnego uderzenia. One upadają od środka. Od strachu, od chaosu, od braku przywództwa. A Rosja była teraz jak ogromny, ranny niedźwiedź z pozoru groźny, ale z każdą chwilą słabszy, bardziej niepewny i gotowy do ostatecznego upadku. Dlatego Żółkiewski zdecydował się na ruch, który dla innych był szaleństwem, a dla niego logiczną konsekwencją wydarzeń. Gdy inni widzieli w Rosji niezmierzoną krainę, której nie da się podbić, on widział jedną rzecz – otwarte drzwi. Drzwi do stolicy największego wroga Rzeczypospolitej. Drzwi do Moskwy. I wiedział jedno, jeśli nie wejdzie teraz, za chwilę zamkną się na zawsze. Tak zaczyna się ta historia, historia, którą Rosjanie do dziś mówią szeptem, a świat nadal nie potrafi uwierzyć, że wydarzyła się naprawdę. Kiedy Europa patrzyła na mapę, widziała jedno: droga z Rzeczypospolitej do Moskwy to szlak samobójców. Tysiące kilometrów lasów, bagien, spalonych wsi, niekończących się stepów i bezlitosnych zym.
Każdy normalny dowódca zawahałby się choć na chwilę, zastanowiłby się, czy warto wysyłać żołnierzy tak daleko, tak głęboko w ziemię wroga. Ale Żółkiewski nie był normalnym dowódcą. Był człowiekiem, który rozumiał, że historia nie nagradza ostrożnych. Nagradza tych, którzy widzą szansę tam, gdzie inni widzą śmierć. Dlatego gdy wieści o chaosie w Rosji dotarły do Warszawy, hetman nie czekał ani dnia. Nie czekał na posiłki, nie czekał na aprobatę tych, którzy bali się własnego cienia. Zgromadził niewielką, ale zabójczo skuteczną armię, piechotę wybraną jak najczystsze srebro, jazdę, której sama obecność budziła strach i przede wszystkim husarię, tę legendarną siłę uderzeniową, którą Europa opisywała jak zjawę, jak siłę spoza ludzkiego świata. Ruszyli o świcie, przy dźwięku kopyt odbijających się od zmarzniętej ziemi. Ruszyli w drogę, o której wszyscy mówili, że jest niemożliwa do przebycia. Szlak prowadził przez ziemię, gdzie panowała pustka i cisza tak głęboka, jakby sama natura wstrzymała oddech na widok polskiego pochodu. Las za lasem, bagna ciągnące się po horyzont, rzeki, które trzeba było przekraczać w lodowatej wodzie, brnąć po pas w śniegu, spać pod gołym niebem, żyć z tego, co udało się znaleźć w opuszczonych hutorach. To nie był marsz armii. To był marsz ludzi, którzy wiedzieli, że nie mają prawa się zatrzymać. Każdy dzień był walką. Nie z wrogiem, ale z naturą, zimnem, głodem i zmęczeniem. W tych warunkach większość wojsk Europy rozpadłaby się jak szkło. Tymczasem żołnierze Żółkiewskiego trwali. Bo ich paliła wewnętrzna pewność, że idą po największe zwycięstwo w historii Rzeczypospolitej. A gdy w końcu natrafili na pierwsze rosyjskie oddziały, widać było wyraźnie, jak wielką przewagę daje dyscyplina. Rosyjskie chorągwie były rozpadającymi się grupami ludzi zrezygnowanych, wycieńczonych, bardziej przypominających zbiegów niż wojsko. Polacy wpadali w nie nagle, w milczeniu, bez fanfar i krzyków, a potem znikali w lasach, zostawiając za sobą przerażonych świadków, którzy szeptali, że to chyba jakieś diabły w zbrojach. Każdy taki cios osłabiał Rosję jeszcze bardziej. Każdy krok Polaków pogłębiał chaos w Moskwie. I wtedy stało się coś, co zmieniło całą wyprawę. Zwiadowcy hetmana przynieśli wiadomość o tym, że główne rosyjsko-szwedzkie siły szykują się do decydującej bitwy. Armia ponad sześciokrotnie liczniejsza niż wojska Żółkiewskiego. Każdy rozsądny dowódca zawróciłby natychmiast. Ale hetman tylko uśmiechnął się gorzko. Bo wiedział, że właśnie nadchodzi jego godzina. Bo marsz niemożliwy miał doprowadzić ich nie do klęski, ale na pole, na którym napiszą jedną z najwspanialszych kart polskiej historii. Pole, które świat potem nazwie jednym słowem – Kłuszyn. Świt czwartego lipca tysiąc sześćset dziesiątego roku był inny niż wszystkie.
Powietrze było ciężkie, niemal nieruchome, jakby sama natura wstrzymała oddech, czekając na coś, czego żaden człowiek nie potrafił sobie wtedy wyobrazić. Na jednej stronie pola armia polska, zmęczona, głodna, nieliczna. Niespełna pięć tysięcy pięćset ludzi. Na drugiej ponad trzydzieści tysięcy żołnierzy moskiewskich i szwedzkich, jazda, piechota, artyleria, ciągnące się po horyzont szeregi, które miały zmiażdżyć Polaków swoją masą. Statystyka mówiła jedno: Kłuszyn będzie grobem Rzeczypospolitej. Ale historia nie pisze się statystyką. Piszą ją ludzie, którzy nie wierzą w to, czego boją się inni. Żółkiewski stanął wśród swoich żołnierzy, spojrzał na nich tak, jakby widział nie armię, lecz braci. Nie obiecywał im złota, łupów ani chwały. Powiedział tylko jedno zdanie, które przeszło do legendy: trzeba zwyciężyć. I wtedy ruszyli. Husaria, ta przerażająca siła, która w Europie była szeptem, legendą, ogniem, po raz kolejny pokazała, dlaczego jej skrzydła brzmiały jak grzmot. Wbiła się w rosyjskie i szwedzkie linie z impetem, którego nie wytrzymały nawet najlepiej ustawione szyki. Moskiewska jazda załamała się niemal natychmiast. Część uciekła, część próbowała ratować się desperackim kontratakiem. Ale przeciwko skrzydlatym jeźdźcom kontratak nie miał żadnego znaczenia. To było jak zderzenie burzy z suchą gałązką, husaria łamała kolejne szeregi, przetaczając się przez pole niczym walec z żelaza i ognia. A jednak to nie był koniec. Największe wyzwanie czekało w centrum, szwedzka piechota w ciężkich pancerzach, uformowana w czworoboki, osłaniana działami. To był mur, którego nie przebiła żadna kawaleria Europy. Żadna, oprócz polskiej. Husaria podjeżdżała, uderzała, cofała się, znów uderzała. Raz za razem. Jak młot uderzający w mur, który zaczyna pękać. Szwedzi bronili się fanatycznie, ale ich szeregi kruszyły się z każdą falą polskiego natarcia. W końcu, po godzinach walk, czworoboki zaczęły się łamać. A gdy pierwszy z nich pękł, reszta posypała się jak domek z kart. W tym momencie Rosjanie wiedzieli jedno: bitwa jest przegrana. I zaczęła się panika. Ucieczka. Chaos, jakiego nie widziano tam nigdy wcześniej. Żółkiewski, widząc załamanie wroga, wydał rozkaz do ostatecznego natarcia. Polacy ruszyli jak fala, która zagarnia wszystko, co stoi na jej drodze. Gdy kurz opadł, a echo bitwy ucichło, pole Kłuszyna wyglądało jak dowód na to, że niemożliwe można złamać, jeśli tylko znajdzie się człowieka, który się go nie boi. pięć tysięcy pięćset Polaków rozbiło armię sześć razy większą.
Świat patrzył w osłupieniu. A Rosja, po raz pierwszy, poczuła prawdziwy lęk. Bo wiedziała, że po tym zwycięstwie Polacy pójdą dalej. A drogą tą była Moskwa. Gdy echo bitwy pod Kłuszynem zaczęło cichnąć, Rosja zrozumiała coś, czego nie chciała przyjąć do wiadomości. Jej największa armia została zmiażdżona przez garstkę polskich żołnierzy. Wieść o klęsce rozeszła się po kraju szybciej niż wiatr, niosąc ze sobą panikę, zwątpienie i wstyd. Bojarzy, jeszcze wczoraj pyszni i pewni siebie, dziś uciekali w popłochu, jakby ziemia paliła się im pod stopami. Ich bunt, ich intrygi, ich gra o władzę, to wszystko nagle straciło sens. Wszyscy wiedzieli, że po takim zwycięstwie Żółkiewski nie zatrzyma się w pół drogi. Nikt nie miał wątpliwości, że teraz jego celem stała się Moskwa. A w samej Moskwie panował chaos większy niż kiedykolwiek. Mieszkańcy miasta słyszeli o polskiej husarii jako mitycznych demonach, pędzących, niepowstrzymanych. Błyszczących w słońcu niczym aniołowie zemsty. Plotki mówiły, że Polaków nie da się zatrzymać, że nie cofają się przed niczym, że nawet nie czują zmęczenia. Ludzie zamykali się w domach, ściskając dzieci na rękach, modląc się, by burza z zachodu przeszła obok nich. Ale burza dopiero nadciągała. Na drodze do stolicy nie stało już nic. Armie rosyjskie rozpierzchły się jak liście na wietrze. Jedne oddziały porzucały broń i uciekały do lasów, inne przechodziły na stronę Polaków, jeszcze inne poddawały się bez walki, prosząc jedynie o łaskę. Hetman Żółkiewski szedł naprzód z chłodną determinacją, jak człowiek, który doskonale wie, że los daje mu szansę, jakiej drugi raz nie dostanie. Nie potrzebował wielkich słów. Jego armia szła za nim z tą samą pewnością, która pozwoliła im zwyciężyć pod Kłuszynem. Każdy krok był ciężki, ale pewny. Każdy dzień zbliżał ich do bram Moskwy. W tym czasie bojarzy próbowali ratować, co się da. Jedni otwarcie deklarowali poparcie dla Polaków, inni knuli przeciwko nim, ale nikt nie potrafił wskazać drogi wyjścia. Kreml drżał od wewnętrznych sporów, od krzyków rad, od strachu, który wylewał się z pałaców na ulicę. Żaden z możnych nie wiedział, czy jutro będzie jeszcze żył, czy zostanie zdradzony, powieszony, wypędzony, albo czy Polacy wkroczą i zakończą tę farsę jednym ciosem. Żółkiewski podszedł pod Moskwę nie jak najeźdźca, ale jak chirurg, który wie, gdzie przeciąć, żeby zakończyć chorobę. Zamiast siać zniszczenie, rozgrywał polityczną partię z zimną precyzją. Wiedział, że Moskwa może zostać zdobyta siłą, ale prawdziwe zwycięstwo osiągnie się nie mieczem, lecz umysłem. I wtedy stało się coś, co zadziwiło Europę bardziej niż samo zwycięstwo pod Kłuszynem. Część rosyjskich bojarów otworzyła się na negocjacje. Oni, dumny ród możnych, nagle zaczęli rozmawiać z polskim hetmanem o rzeczach, które dla wielu mogły brzmieć jak bluźnierstwo. Bo skoro Polacy pokonali ich w polu, a chaos zżerał imperium od środka, to może lepiej pozwolić im wejść. A może nawet uznać ich władzę. Droga do Moskwy nie była już tylko otwarta.
Ona była zapraszająco szeroka. A Żółkiewski, widząc to, przygotowywał się do ruchu, który przejdzie do historii. Bo teraz polski hetman miał zrobić to, czego nie dokonał nikt przed nim ani nikt po nim. Miał wejść do serca imperium. Gdy polskie chorągwie zbliżały się do Moskwy, miasto wyglądało jak bestia zraniona we własnej jamie, ogromne, dumne, ale sparaliżowane strachem i niepewnością. Mury Kremla sterczały nad horyzontem niczym ostatni bastion potęgi, która właśnie się kruszyła. Ulice były pełne ludzi błądzących bez celu, bo nikt nie wiedział, co przyniesie jutro. Plotki mieszały się z paniką, jedni mówili, że Polacy przyjdą i spalą miasto do fundamentów, inni szeptali, że hetman Żółkiewski to człowiek honoru, który nie przelałby krwi bez potrzeby. Ale wszyscy czuli to samo, czas Kremla nadchodził. W obozie polskim atmosfera była inna, ciężka, ale pełna skupienia. Żołnierze wiedzieli, że stoją przed najważniejszym momentem swojego życia. Bitwy wygrywa się na polach, ale historię zapisuje się tylko w stolicach. A teraz przed nimi była największa z nich, Moskwa, miasto, którego nie zdobył ani Orda Złota, ani Litwini, ani żadna armia Zachodu. Żółkiewski nie planował jednak szturmu. Wiedział, że krew przelana w takim miejscu przyniosłaby więcej szkody niż pożytku. Dlatego rozegrał ostatni akt swojej wielkiej gry z zimną inteligencją. Zamiast atakować, otoczył miasto i czekał. Rosjanie próbowali stawiać opór, ale ich wysiłki przypominały rozpaczliwe uderzenia chorego zwierzęcia. Jedni bojarzy uciekali z miasta, inni próbowali negocjować, jeszcze inni potajemnie wysyłali poselstwa do Polaków, prosząc o łaskę. I w tym chaosie narodził się moment, który do dziś pozostaje jedną z największych ironii historii. Część rosyjskiej elity zaproponowała, aby tron carów objął polski królewicz, Władysław, syn Zygmunta Trzygłowego, wybór, który jeszcze rok wcześniej wydawał się bajką, stał się rzeczywistością. Gdy bramy stolicy otworzyły się przed Polakami, nie było huku dział ani triumfalnych fanfar. Był za to ciężki, powolny krok żołnierzy, którzy wiedzieli, że czynią coś, czego nie dokonał nikt wcześniej i nikt już nigdy nie dokona. Polskie kompanie weszły do Moskwy jak burza, ale burza kontrolowana, milcząca, świadoma swojej mocy. Ludzie na ulicach cicho odsuwali się na bok, patrząc na skrzydlate zbroje, które wydawały się bardziej symbolami legend niż rzeczywistości. A na Kremlu, w miejscu, gdzie bije serce imperium, zawisły polskie sztandary. Europa zamarła. W kronikach zachodnich zapisano, że jest to wydarzenie większe niż niejedna wielka wojna, bo jedno państwo zdobyło stolicę drugiego nie liczebnością, lecz determinacją, taktyką i nieprawdopodobną odwagą. Żółkiewski stał na dziedzińcu Kremla spokojny, choć właśnie zapisał się w historii na wieczność. Nie było w nim triumfu ani pychy.
Była tylko świadomość, że dokonał tego, co nawet w największych legendach wydaje się niemożliwe. Że wprowadził Polaków do Moskwy. Że dokonał rzeczy, której Rosja będzie się bała wspominać przez następne czterysta lat. Triumf Polaków w Moskwie nie był tylko zwycięstwem wojskowym, był trzęsieniem ziemi, które rozeszło się falami po całej Europie, aż po najdalsze dwory zachodnie i wschodnie. Kronikarze w Rzymie, Wenecji, Paryżu i Londynie przecierali oczy ze zdumienia, czytając wieści o tym, że wojska Rzeczypospolitej przejęły kontrolę nad stolicą największego państwa kontynentu. Dla wielu monarchów był to dowód, że potęga Moskwy, ta, która od wieków zasłaniała się ogromem swoich ziem, była mitem, fikcją, zasłoną dymną. W rzeczywistości okazała się kolosem o glinianych nogach, który wystarczyło uderzyć szybko, precyzyjnie i w sam środek, by rozpadł się z hukiem. Ale w tym triumfie było też coś, co przestraszyło nie tylko Rosję, lecz także europejskich sąsiadów Rzeczypospolitej. Bo naród, który do tej chwili uważano za niezdyscyplinowany, zbyt wolny i zbyt dumny, aby prowadzić wielką politykę, nagle pokazał, że potrafi działać jak jedna pięść, twarda, zdecydowana i bezlitosna. Władcy Europy zaczęli zadawać sobie jedno pytanie: jeśli Polacy potrafili zająć Moskwę, to gdzie zatrzymają się następnym razem? A przede wszystkim, czy ktokolwiek będzie w stanie ich potem powstrzymać? Nic więc dziwnego, że Rosja zrobiła wszystko, aby tę historię wymazać. W kolejnych wiekach budowano narrację o tym, że Polacy tylko wkroczyli, że był to epizod, incydent, ledwie chwilowe zamieszanie. Skazywano na zapomnienie nazwiska dowódców, pacyfikowano pamięć o bohaterach, a w podręcznikach carskich i sowieckich uczono, że złymi lachami zawładnęły ambicje, nie zaś odwaga, talent i wojskowy geniusz. Dlaczego? Bo przyznanie, że Rzeczpospolita zdołała nie tylko pokonać Rosję, ale wejść do samego serca jej imperium, oznaczałoby przyznanie, że przez pewien krótki, ale chwalebny moment dziejów to Polska była dominującą siłą wschodu. Tymczasem wewnątrz Kremla życie toczyło się w dziwnej mieszaninie normalności i napięcia. Polscy żołnierze chodzili po dziedzińcach, strzegli bram, pełnili wartę, a Rosjanie patrzyli na nich z mieszaniną gniewu, strachu i zdumienia. Jedni widzieli w nich okupantów. Inni, niezwyciężonych wojowników, którzy dokonali tego, o czym marzyli ich właśni bohaterowie. Ale największa ironia losu dopiero miała nadejść. Bo choć Polacy zdobyli Moskwę, choć kontrolowali stolicę, choć nawet część bojarów chciała polskiego królewicza na tronie, to serce Rzeczypospolitej zaczęło bić niespokojnie. Nie brakowało zazdrosnych magnatów, sporów politycznych, intryg i konfliktów interesów. Wewnętrzna słabość, którą Rosja tak dobrze znała ze swojej historii, zaczęła zatruwać także Polskę. Żółkiewski, człowiek honoru, który zdobył Kreml nie mieczem, lecz rozumem, wiedział, że jego triumf jest nie tylko zwycięstwem, ale i ostrzeżeniem.
Bo imperia nie upadają wtedy, gdy brakuje im wrogów. Upadają wtedy, gdy brakuje im jedności. A jednak, niezależnie od późniejszych komplikacji, fakt, że Polacy weszli do Moskwy, pozostaje jednym z najbardziej niewygodnych rozdziałów w rosyjskich dziejach. Rozdziałem, którego nie da się wymazać, choć próbowano przez cztery stulecia. Rozdziałem, który przypomina, że nawet największe potęgi mają swoje chwile słabości i że odwaga może złamać imperium. A jeśli chcesz usłyszeć więcej takich opowieści, koniecznie zasubskrybuj kanał, by nie przegapić kolejnych filmów.